Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W dzisiejszym odcinku testujemy piec do pizzy z AliExpress za około dwieście złotych, czyli za cenę trzech dobrych pizzy z pizzerii. Jest to urządzenie, które pozwoli nam na przygotowanie prawdziwej włoskiej pizzy, która będzie dużo smaczniejsza niż sieciówek. Oczywiście mówię tu o prawdziwej włoskiej pizzy, ale pod warunkiem posiadania odpowiednich składników, bo z ich dostępnością w naszych lokalnych supermarketach często jest problem. Piecyk, który przed wami stoi, ma moc aż tysiąc dwieście watów i rozgrzewa się do czterystu dwudziestu stopni Celsjusza, a po jego lekkim zmodyfikowaniu może nawet wyciągnąć więcej. Dobra, ale po co nam tak wysoka temperatura do pizzy? Cóż, jeżeli byliście kiedyś we Włoszech i próbowaliście klasycznej pizzy napolitańskiej, to pewnie zapadł wam w pamięć ten charakterystyczny smak i struktura ciasta. W Polsce jest on bardzo rzadko spotykany, ale to już głównie ze względu na różnice w naszych lokalnych składnikach, a nie w samym procesie pieczenia, ponieważ jest w Polsce wiele pizzerii dysponujących kamiennymi piecami opalanymi drewnem, które te pizze wypiekają tak samo, jak jest to robione we Włoszech. Pizzę napolitańską piecze się w temperaturze od czterystu trzydziestu do pięciuset stopni Celsjusza. Jej umowny maksymalny czas pieczenia ustalony jest na dziewięćdziesiąt sekund. Tak specyficzny proces pieczenia sprawia, że ciasto jest zdecydowanie bardziej napowietrzone, bardziej puchate, zazwyczaj jego spód jest też twardy i ładnie przypieczony, mimo tego, że środek jest idealnie miękki. To wszystko za sprawą właśnie tej wysokiej temperatury i ekstremalnie krótkiego czasu pieczenia. Oczywiście ważną rolę pełni również kamienne podłoże, które świetnie odprowadza wilgoć ze spodu ciasta. Tak się składa, że nasz chiński piecyk również wyposażony jest w taki kamień. Dzięki niemu oprócz tego, że mamy tutaj bardzo ładnie przypieczony i sztywny spód pizzy, to jeszcze jest ona równomiernie wypieczona, ponieważ kamień bardzo wolno wytraca ciepło, nawet przy otwarciu pieca na czas wkładania pizzy. Kamień ten jednak jest stosunkowo cienki, ponieważ ma on zaledwie jeden centymetr grubości. Zazwyczaj zaleca się, aby kamienie miały minimum dwa centymetry, lecz no nie można mieć wszystkiego w cenie dwustu złotych. Piecyk wyposażony został w termometr, który mówi nam, kiedy urządzenie jest już wystarczająco nagrzane do włożenia pizzy, oraz dwa pokrętła do regulacji grzałki dolnej oraz górnej wraz z termostatem. Regulacja, jak możecie teraz zwrócić uwagę, jest od jednego do pięciu. Jeśli chodzi o takie pierwsze spostrzeżenia z tym urządzeniem, to można stwierdzić, że nasz piec jest stosunkowo mały. Pozwala nam on na przygotowanie pizzy do trzydziestu jeden centymetrów. Może wydawać się, że to dość mało, lecz standardowy rozmiar pizzy napolitańskiej jest to właśnie od dwudziestu ośmiu do trzydziestu pięciu centymetrów, więc tutaj urządzenie idealnie się w to wpasowuje. Warto też dodać, że akurat ja dostałem urządzenie w wersji czerwonej, dostępna jest również wersja czarna. Uważam, że jak za dwieście złotych urządzenie jest naprawdę spoko wykonane, posiada wskaźnik temperatury, kamień, no i przede wszystkim osiąga temperaturę idealną do pieczenia włoskiej pizzy, której nasz standardowy domowy piekarnik z reguły osiągnąć nie może. W tym momencie spróbujemy przygotować sobie taką pizzę napolitańską. Ja osobiście nie jestem w tej dziedzinie żadnym ekspertem i robię to po raz pierwszy w życiu, a wierzcie mi, że ten proces znacznie różni się od procesu robienia takiej zwykłej, standardowej polskiej pizzy w piekarniku, którą zapewne już nie raz każdy z was robił. Podstawowe różnice są tu oczywiście w cieście. Ciasto na pizzę napolitańską robi się zupełnie inaczej, z innych składników, w innych ilościach i proces ten jest zdecydowanie bardziej czasochłonny. Trzeba bowiem sobie na to zarezerwować minimum z osiem godzin. Jest to spowodowane długim czasem dojrzewania i wyrastania tego ciasta.
Ja osobiście nie będę tutaj korzystać z żadnego konkretnego przepisu, w internecie jest ich cała masa, przeczytałem kilka z nich, obejrzałem parę tutoriali, no i na własnych wnioskach, które z tego wysnułem, przygotuję sobie tutaj ciasto i krok po kroku wytłumaczę wam, jak ja to robię. Zacznijmy sobie od składników. Ja zakupy zrobiłem akurat w Kauflandzie i teraz po kolei co kupiłem. Mąka Basia, typ zero zero, najważniejszy składnik ciasta. Mąka typu zero zero jest w Polsce dość mało popularna, lecz tak czy siak w większości naszych marketów możemy ją spotkać. W przeciwieństwie do standardowej mąki czterysta pięćdziesiąt albo pięćset, mąka zero zero jest zdecydowanie bardziej zmielona. zero zero jest to największy stopień zmielenia, dzięki czemu ciasto do pizzy jest gładkie, elastyczne i jedwabiste w dotyku. A przynajmniej takie powinno nam wyjść. Mąki zero zero dzielą się jeszcze na jakieś podkategorie, ale w to już nie wnikałem, bo jak na pierwszy raz to nie miało sensu. Wydaje mi się też, że akurat mąka Basia nie jest jakąś wysokojakościową marką, mimo tego, że jest to typ zero zero. Nie wiem, mogę się mylić, ale podobno najlepiej jest jednak zamawiać te mąki przez internet. Wiem też, że w niektórych Biedronkach dostępna jest mąka zero zero od Gusto Bello, której osobiście ufałbym bardziej niż tej, no ale nie miałem czasu już jej tutaj szukać. Idąc dalej, do ciasta potrzebować będziemy jeszcze oliwy z oliwek, drożdży oraz soli, no ale zakładam, że ją akurat każdy z Was ma w domu. Jeśli chodzi o sos do pizzy i dodatki, to pamiętajmy, że pizza neapolitańska charakteryzuje się bardzo małą ilością dodatków, w przeciwieństwie do tej tony śmieci, którą wrzucą Wam w telepizzy czy biesiadowej. Do sosu użyjemy tutaj pomidorów w puszce, całych paletti od Mutti. Do Mutti mam tutaj akurat największe zaufanie, jeśli chodzi o pomidory i przeciery. Wielokrotnie miałem okazję porównywać je do wyrobów innych marek i zawsze wnioski były te same. Do sosu potrzebować będziemy jeszcze świeżej bazylii oraz trochę soli. I słuchajcie, tak, to już jest wszystko. Szok i niedowierzanie, że nie wsypiemy do tego sosu połowy torebki wegety i przyprawy do pizzy z Biedronki. Sos będzie ultra prosty, tak jak w prawdziwej włoskiej pizzy, ponieważ tam idzie się na jakość składników, a nie na ich ilość. Co do dodatków, które włożymy już na naszą pizzę, to do pizzy napolitańskiej powinniśmy zaopatrzyć się w parmezan. Ja osobiście tutaj również mogę Wam polecić parmezan Gusto Bello z Biedronki, natomiast ja zamiast parmezanu użyję zwykłego tartego cheddara i mozzarelli, bo bardzo lubię serowe pizze, a sam parmezan nie da nam tak fajnego efektu rozlewającego się po pizzy sera. Oprócz tego jeszcze oczywiście świeży ser mozzarella w torebce, z nim będzie trochę roboty, ponieważ trzeba będzie go dokładnie osuszyć, ale wierzcie mi, nie pożałujecie. Na koniec przydałoby się tutaj jeszcze nam jakieś prosciutto. Jeśli chodzi o Kauflanda, w którym akurat ja robiłem zakupy, to wydaje mi się, że to jest najlepsze, co możecie tam kupić. Proces robienia ciasta zaczynamy od odmierzenia mąki. Potrzebujemy jej dokładnie trzysta pięćdziesiąt gramów. Teraz zimna woda z lodówki, dwieście gramów. Ważne jest, aby woda była zimna, ponieważ ponoć zapobiega to zbyt szybkiemu rośnięciu ciasta. Teraz drożdże i tu możecie się zdziwić, ponieważ w zależności od naszych preferencji używamy od pół do jednego grama. Wiem, że może to być szokujące, bo robiąc pizzę w piekarniku zazwyczaj dawaliście dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży lub siedem gramów drożdży instant, lecz przy pizzy neapolitańskiej jest to całkowicie normalne i to ciasto bez żadnych problemów nam wyrośnie. Fakt, zejdzie się dłużej, ale będzie zdecydowanie smaczniejsze. Formuję więc z tych drożdży kulkę o wadze jednego grama, powinno to wyglądać mniej więcej w taki sposób.
Następnie wlewam do miski całą wodę, dodając do niej jeszcze dziesięć gramów soli oraz jedną łyżeczkę oliwy z oliwek. W przypadku jeżeli robilibyście pizzę na kamieniu w piekarniku, to tej oliwy musicie dodać więcej. Tutaj jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że do pizzy napolitańskiej do ciasta w ogóle nie dodaje się oliwy, natomiast do takich samodzielnych prób jej wykonania w domu jest to jednak zalecane. Teraz całość mieszam, a następnie dodaję tutaj naszą kuleczkę drożdży i rozcieram ją w palcach, aż całkowicie się rozpuści. Wsypuję połowę mąki i mieszam ciasto, aż będzie jednolite. Teraz dosypuję resztę mąki, warto zostawić sobie jej tutaj trochę do późniejszego podsypywania. Natomiast jeżeli ciasto będzie dalej zbyt lekkie, to śmiało wsypujcie resztę, a potem podsypujcie stolnicę czy blat już bezpośrednio z torebki. Teraz wyrabiamy ciasto i tu trzeba się na to psychicznie przygotować, ponieważ ciasto powinniśmy wyrabiać minimum piętnaście, a najlepiej to dwadzieścia parę minut. Nawet gdy nasza kulka będzie już idealnie gładka, powinniśmy ją dalej ugniatać i rozrabiać, patrząc na zegarek. Nie wiem, na ile w tym jest prawdy i na ile to cokolwiek daje, natomiast stosując się do tego, co wyczytałem, rozrabiam ciasto przez właśnie te dwadzieścia minut. Teraz wkładam ciasto do miski i przykrywam je mokrą ścierką na dwadzieścia minut. Ważne, aby ciasto przez te dwadzieścia minut miało dostęp do powietrza, ale też ważne, aby nie wyschło nam tutaj za bardzo, dlatego ścierka powinna być solidnie zwilżona. W niektórych przepisach wręcz zalecane jest, aby ciasto jeszcze na tym etapie trochę zwilżyć z wierzchu ręką albo też mokrym ręcznikiem. Ja jednakże ograniczę się tu po prostu do przykrycia go mokrą ścierką. Po tych dwudziestu minutach wyjmujemy ciasto i formujemy z niego idealną kulkę, naciągając je od góry. Potem szczelnie owijamy je w misce folią spożywczą, aby nie traciło wilgoci i odstawiamy na godzinę. Po godzinie znowu wyjmujemy i teraz dzielimy je na pół, ponieważ w moim przypadku jest to ilość na dwie pizze. Teraz w taki sam sposób jak wcześniej formuję dwie idealne kulki i zawijam je folią w osobnych miskach. W tym momencie rozpocznie się już ten właściwy proces wyrastania i dojrzewania. I teraz słuchajcie, najbardziej zalecane jest, aby ciasto spędziło w taki sposób dwie godziny w temperaturze pokojowej w tych owiniętych miskach. Następnie powinniśmy włożyć je do lodówki na całą noc, rano wyjąć i zostawić w temperaturze pokojowej jeszcze na cztery do pięciu godzin. Jest to strasznie czasochłonne, natomiast proces ten można troszkę uprościć, zostawiając ciasto po prostu na sześć godzin w temperaturze pokojowej. Ja tak właśnie zrobiłem, ponieważ mam duże wątpliwości, czy ta lodówka w znaczący sposób coś by tutaj zmieniła. Natomiast jeżeli wam się nie spieszy, macie czas, to polecam właśnie tak zrobić, ponieważ no jakiś wpływ na ciasto na pewno to jednak ma. Jak widać, po tych sześciu godzinach ciasto bardzo mocno urosło, wręcz za bardzo. Teraz wyjmuję je z misek i znowu robię kulki. Teraz formuję placki i tutaj kolejne zaskoczenie, ponieważ nie powinno się tego robić wałkiem, a rękoma. Wszystko po to, aby ciasto nie było zbyt zwięzłe i pozostało naturalnie napowietrzone. Jest to trudne, przyznam, bo sam długo się z tym męczyłem i dopiero przy czwartej pizzy nabrałem jakiejś wprawy. Jeżeli nie dajecie sobie z tym rady i już musicie użyć wałka, to postarajcie się nie dociskać go zbyt mocno do ciasta. Placek wyszedł może niezbyt równy, ale jak na pierwszy raz to jest git. Teraz czas na sos. Pomidory lądują w naczyniu, wsypujemy tutaj też pół łyżeczki soli i dodajemy od siedmiu do dziesięciu listków bazylii. Teraz całość blendujemy, ale bardzo delikatnie, wystarczy tutaj jeden ruch blendera. Ważne jest, aby nie zblendować tego sosu na jednolitą masę, tylko tak, aby dalej pozostały w nim kawałki rozbełtanych pomidorów. Teraz smaruję pizzę sosem, Taki sos z jednej puszki spokojnie wystarcza na cztery do pięciu pizz. Teraz sypię ser tarty, w tym miejscu zamiast sera tartego oczywiście powinien być parmezan, natomiast ja robię to w ten sposób, zależy kto co woli. Sera tego sypię tutaj bardzo skromnie, bo właśnie taka, czyli skromna, ma być pizza neapolitańska. Teraz kroję mozzarellę, a następnie osuszam ją dokładnie ręcznikiem papierowym. Ważne jest, aby plasterki osuszyć jak najdokładniej potrafimy, ponieważ inaczej z naszej pizzy może zrobić się paćka. Po osuszeniu można jeszcze opcjonalnie te plasterki wsadzić w durszlak i włożyć na jakiś czas do lodówki. Lodówka też na pewno wyciągnie z nich trochę wilgoci. Osuszoną mozzarellę układam na pizzy, dodaję trochę sera tartego oraz tę imitację prosciutto. Teraz rozgrzewam piec. Powinienem to zrobić tak w zasadzie wcześniej, przed przygotowaniem pizzy, aby ciasto nie zdążyło nasiąknąć sosem i wodą z mozzarelli. Natomiast producent deklarował, że piec rozgrzewa się w dziesięć minut, także nie powinno być tragedii. No ale niestety, pojawił się pewien problem. Okazało się bowiem, że piec ten nie chce się rozgrzać powyżej dwustu pięćdziesięciu stopni. Czekałem już ponad czterdzieści minut i stwierdziłem, że coś jest nie tak. Zacząłem więc czytać opinie użytkowników, którzy wskazywali, że to nagrzewanie faktycznie nie trwa dziesięć minut, tylko bardziej piętnaście do osiemnastu. No ale co z tego, skoro ja czekam już ponad czterdzieści? Natrafiłem też na kilka opinii negatywnych, w których ludzie wskazywali na podobne problemy, że ich egzemplarz nie chce się rozgrzewać powyżej trzystu stopni. Zauważyłem tutaj też, że lampki od termostatu co chwila gasną i zapalają się na nowo, co prawdopodobnie świadczy o tym, że ten termostat jest źle skalibrowany. Postanowiłem więc pozbyć się ogranicznika blokującego pokrętła w pozycji pięć. W tym celu zdejmuję obydwa pokrętła, są one tutaj włożone po prostu na wcisk. Następnie za pomocą śrubokręta wyginam te blaszki, które właśnie odpowiadają za blokowanie pokręteł. W tym momencie termostat dalej będzie działał, ale wymuszamy na nim ustawienie go do większych wartości. Teraz termostat będziemy mogli ustawić za pomocą prób i błędów lub po prostu zrobić tymi pokrętłami parę obrotów i wtedy grzałki będą grzać przez cały czas. Faktycznie ta lekka modyfikacja pomogła. Piec miał rozgrzewać się bowiem maksymalnie do czterystu dwudziestu stopni Celsjusza, a na termometrze mamy już ponad czterysta pięćdziesiąt. Przywracam więc temperaturę do około czterystu czterdziestu stopni i wkładam pizzę. Tutaj pojawia się problem, ponieważ zanim doszedłem do tego, jak nasz piec naprawić, minęła ponad godzina od zrobienia pizzy. Tak jak się obawiałem, ciasto przejęło zbyt duże ilości wody, przez co włożenie jej do piecyka było bardzo utrudnione. No i przy tym też niestety cała pizza się rozpadła. Pizzę piekłem przez około trzy minuty i po zrobieniu prezentowały się one w taki sposób, czyli ogólnie tragicznie. Wszystko się nam tutaj skompresowało, sprawiając, że ciasto jest mega grube. Mimo to postanowiliśmy przeprowadzić test smaku, bo na pizzę tą czekaliśmy cały dzień. Akurat na kolacji był u nas Kamil, który pomaga mi przy projekcie Smart Przyczepy, niedługo będzie kolejny odcinek. No i możecie teraz zobaczyć nasze pierwsze wrażenia.
No i co, dobra?
Wiesz co, znaczy tak, uważam, że bardzo dobra, ale jestem też bardzo głodna.
Że nie, nie przekręciła się. No, takie dobre. <laughs> A ja...
<laughs> Więc nie wiem, czy moja opinia będzie subiektywna, znaczy obiektywna.
Natalia, no ja... Ja tak na odwrót mam.
Mm.
Jestem bardzo głodny i wiem, że to dobra pizza, dobre są te, tylko ciasto dla mnie za grube, nie?
No trochę grube wyszło to ciasto, mimo że tam było naprawdę bardzo mało tych drożdży.
Jak w Biesiadowie.
Mm, ale fajnie takie, fajnie, że spód jest taki mega twardy, a ciasto takie miękkie, nie?
Chce ktoś coli? Natalia?
Nie.
Chcesz?
Poproszę. Ale też e, uważam, że to ciasto może być grube z racji na to, że mieliśmy duży problem podczas wkładania tej pizzy.
No tak.
E, a to wszystko przez to, że piec okazał się zepsuty, tak? I to ciasto nasiąkło po prostu tym sosem i dodatkami.
No. No tak, tak.
Więc myślę, że gdyby to było zrobione na świeżo y, i piec zadziałałby odpowiednio, to nie byłoby
To by było... No.
Mm.
takiego problemu i normalnie można by było wstawić to, tą pizzę.
Tak, bo to ciasto wcale nie było za cienkie, bo nawet jak widzicie teraz, ono jest dość grube. Tylko że kwestia tego, że już nasiąkło tym sosem i nie dało się go zdjąć, bo my czeka...
Mm.
Najpierw czekałem pół godziny na nagrzanie tego pieca, nawet więcej. Po czterdziestu minutach stwierdziłem, że to nie ma sensu i że coś jest nie tak. Dopiero zacząłem czytać opinie na AliExpress, że ludzie mają podobne problemy. No to rozkręciłem ten termostat i go wyłączyłem.
Następnego dnia test ten postanowiłem powtórzyć i tym razem od razu włożyłem gotową pizzę do rozgrzanego pieca. Zarówno przy tej mniejszej, jak i większej udało się to bez problemu. No i trzeba przyznać, że te pizze smakowały już naprawdę dobrze. Osobiście może nie porównywałbym tego do takiej prawdziwej pizzy napolitańskiej, lecz na pewno jest to zdecydowanie smaczniejsze niż wszystkie pizze z sieciówek takich jak Telepizza, Da Grasso, Biesiadowo i tak dalej. Smak jest porównywalny do pizzy, które jadłem we włoskich restauracjach w Polsce, jedynie ciasto wyszło mi trochę grubsze, ale niestety dalej nie jest porównywalny do pizzy, którą miałem przyjemność jeść w Neapolu. Tak na podsumowanie postanowiłem przeliczyć proporcje zużytych składników i sprawdzić, ile na taką jedną pizzę tutaj wydałem. Żeby nie zanudzać was szczegółami i obliczeniami, to wyszło mi coś około dziewięć złotych na jedną pizzę. Także no w perspektywie dłuższego użytkowania te dwieście złotych wydane na piecyk zwróci się tutaj błyskawicznie. Na koniec wpadłem jeszcze na głupi pomysł, aby w naszym piecyku zrobić sobie pizzę mrożoną. Ja wiem, to urządzenie jest totalnie do tego przeznaczone, ale tak z ciekawości włożyłem tutaj pizzę z żabki, za którą zapłaciłem dwadzieścia złotych. Te pizze z żabki jak na mrożonki są całkiem niezłe, jeśli w ogóle można tak powiedzieć o pizzy mrożonej. Na pewno jest to smaczniejsze od jakiegoś Giuseppe czy innych popularnych mrożonek. Pizzę z żabki z racji tego, że była ona zamrożona, musiałem robić dłużej, bo coś około sześciu minut. Po wyjęciu okazało się, że spód faktycznie bardzo ładnie się przypiekł, lecz pizza okazała się być strasznie rozwodniona. To wszystko przez fakt, iż przeznaczona jest ona do pieczenia w piekarniku przez około piętnaście minut w niższej temperaturze. No i woda, która powinna w tym czasie z pizzy odparować, tutaj po prostu nie zdążyła tego zrobić. Generalnie wyszło gorzej niż z piekarnika, więc do mrożonek raczej nie polecałbym tego używać, no chyba że w niższej temperaturze. Podsumowując, urządzenie, mimo tego, że dotarło do mnie niesprawne, naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyło i z pewnością jeszcze nie raz sobie z niego skorzystam.
No i słuchajcie, teraz jeszcze na zakończenie tego odcinka takie merytoryczne podsumowanie po ponad dwóch tygodniach korzystania z tego urządzenia.
Ogólnie z naszego piecyka jestem bardzo zadowolony. Powiem Wam, że teraz przychodzą do nas goście, to za każdym razem musi być popisowe danie, czyli pizza. I to pizza, która zresztą wszystkim bardzo smakuje. Zrobiłem już z piętnaście pizz i muszę Wam powiedzieć, że faktycznie da się to robić bez wałka. No ale jednak trochę ich trzeba przerobić, żeby nabrać w tym wprawy. Jeśli chodzi o to, czy jest sens dawać ciasto do lodówki na noc, czy nie, no to powiem Wam, że testowałem różne metody, robiłem zarówno tak i tak. I osobiście uważam, że to zostawienie ciasta na noc w lodówce wcale wiele nie daje. Ciasto może jest trochę bardziej puchate, ma w sobie więcej powietrza, no ale taki efekt można również uzyskać przez odpowiednie formowanie placka. To, co zauważyłem, to że zdecydowanie najlepiej pizza wychodzi w maksymalnej możliwej temperaturze dla tego piecyka, ponieważ podczas wkładania pizzy, otwierania pokrywy, no z reguły ta temperatura spada o ponad sto stopni w dół w trakcie już robienia pizzy. To jest nieuniknione, no bo po pierwsze odkrywamy pokrywę, wpuszczamy tam chłodne powietrze, po drugie wkładamy tam zimne ciasto i zimne składniki, no i to jest logiczne, że ta temperatura spadnie. Dlatego ta temperatura wyjściowa, do której rozgrzewamy piecyk, powinna być tutaj jak najwyższa. Piecyk ten spokojnie daje się rozgrzewać do ponad pięciuset stopni Celsjusza i w momencie, gdy włożymy do niego pizzę, gdy on ma te pięćset stopni, no to w procesie pieczenia ta temperatura spadnie nam tam do powiedzmy czterystu. No ale i tak lepiej, żeby spadła do czterystu niż do trzystu. Więc jeśli chodzi o termostat, no to polecam sobie każdemu te blaszki wygiąć, tak żeby piecyk osiągał jeszcze wyższą temperaturę. Pamiętajcie też, aby przy takiej temperaturze nigdy nie sypać mąki bezpośrednio na kamień. Aby zaoszczędzić Wam stresu, pokażę Wam teraz, co się stanie w takiej sytuacji. Mamy w tym momencie ponad pięćset stopni. Otwieram piecyk i sypnijmy tutaj sobie troszkę mąki. Zobaczcie, co się dzieje. No i patrzcie teraz. Duża ilość mąki może stworzyć płomień trudny do ugaszenia. Natomiast jeśli chodzi o to, czy dawać dużą ilość mąki na deskę pod pizzę, tak aby łatwo było ją do naszego piecyka zsunąć, to oczywiście, że tak. Mąka, która jest pod pizzą, nie ma się jak zapalić. I przyznam, że naprawdę konkretne podsypanie deski bardzo ułatwia nam wkładanie pizzy, nawet jeśli ma ona dużo dodatków. Co do mąki, testowałem Gustobello i ciasto wychodzi dużo lepsze niż z Basi. Także mimo iż mąka ta jest trochę droższa, no to serdecznie polecam. Też jeśli chodzi o to, na ile można temu termometrowi wbudowanemu tutaj ufać, no to robiłem testy termowizji. W momencie, kiedy tutaj według tego wskaźnika mamy ponad pięćset stopni, chociaż tych pięciuset stopni i tak już na skali nie ma, no to termowizja pokazuje faktycznie, że sam kamień ma powyżej czterystu stopni. Ile dokładnie, tego znowu nie wiem, bo termowizja pokazuje tylko do czterystu. Ale jeżeli już sam kamień ma powyżej czterystu stopni, to na pewno jest to już idealna temperatura do pieczenia naszej pizzy. No i na dziś to tyle, ja się z wami żegnam i życzę wam smacznej pizzy. Jeżeli odcinek się wam spodobał i chcecie więcej takich kulinarnych gadżetów, czy to z AliExpress, z Temu, czy jeszcze z jakichś innych chińskich sklepów, to informujcie mnie o tym koniecznie łapką w górę, aby tych filmów nie przegapić, suba również możecie zostawić. Na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.